Jeden budynek.
osiemset metrów kwadratowych.
dwadzieścia trzy inicjatywy.
Cztery zespoły muzyczne.
Pięć grup teatralnych.
Pięć inicjatyw senioralnych.
pięćset trzynaście wydarzeń.
sto osiemdziesiąt dziewięć koncertów.
dziesięć tysięcy szesnaście uczestników.
Społecznie.
Lokalnie.
Awangardowo.
Po sąsiedzku.
Międzynarodowo.
Międzypokoleniowo.
Z miłością.
Dla dzieci.
Dużych.
I małych.
Dla Jeżyczan i dla Poznania.
Dla ciebie.
Dla ciebie.
Dla ciebie.
Dla ciebie.
Amarant.
Amarant! Cztery.
Amarant!
Trzy, cztery.
Amarant!